Cześć. <laughs> Dzisiaj takim lekkim bałaganiem, bo też takim lekkim bałaganiem przyszło do mnie, mm, przyszedł do mnie taki zamek Abusa, yy, nawierzchniowy, yy, z takim oto, tutaj można powiedzieć, yy, z taką to wkładką bębenkową dedykowaną do niego. Zamek jest uszkodzony, w sensie yy, pokrętło działa, natomiast jak bym chciał obrócić ten element za pomocą zamka, to niestety, ale zwróćcie uwagę, już wam pokazuję, to się pięknie kręci, ale no, stop, bo może, o, no właśnie, ale rygiel w pewnym momencie staje i nie chce się przekręcać. Jak mu pomóc paluchem, to, to działa. Nie wiem, być może jest to dosyć proste do naprawy. Nie będziemy teraz tego robić, bo ja kupiłem ten zamek tylko po to, żeby yy, z tym bębenkiem spróbować powalczyć i zaraz, zaraz to zrobimy. Bo tutaj coś było, coś tu się działo, bo ta blacha taka mocująca jest wygięta, to widać. Wyszła z tych tutaj takich elementów, które mają trzymać ją razem z tym korpusem. Jest wygięta. Ten, to cęgiełko, czy tam język, czy jak to się nazywa, też jest i wygięte, i łamane. Drugi, <laughs> druga część tego jest gdzieś w tej podobno siatce. No nieważne. <laughs> Jak mówiłem, mnie interesowało tylko i wyłącznie to. A, tu jeszcze pokażę wam, to jest oceniany przez producenta jako pięć na dziesięć, więc tak średnio. Mnie interesowało tylko, tylko to, a że to była jakaś aukcja, gdzie gdzieś za jakąś cenę minimalną udało mi się to wygrać, no to prezentuję. Zamek firmy Abus ze standardowym kluczem. Tu mam wytrychy i nie wiem, czy zacząć może od rejka. Może spróbujmy tą konstrukcję zrejkować. Mam tu parę tych. Zresztą zróbmy bałagan. <laughs> No dobra, to powinno, to powinno wystarczyć. A pokażę jeszcze, że klucz działa. Wszystko jest ok. Dobra. I może takim oto City Rake'iem, czy jak tam to? Mountain. Też słyszałem, spróbujmy. No dobra, poszło na dwa razy szybko aż. Spróbujmy to powtórzyć.
O, o, myślałem, że o, już nie pójdzie tak szybko. Okej, więc mamy to zrejkowane. Aż, no, dosyć, dosyć błyskawicznie. Więc żeby nie było, to dziabnijmy sobie, spróbujmy to otworzyć pin po pinie. Szukam, szukam troszkę mniejszego napinacza, żeby móc go wykorzystać tutaj od dołu. I jakiś... No, skoro tak łatwo poszło rejkiem, rejkiem, to raczej nie będzie zbyt głębokich yy, tutaj problemów, pinów i tak dalej. Spróbujmy teraz single pin, czyli pin po pinie tak to otworzyć. Coś mi tutaj ten mój wytrych trochę się nie podoba, no ale... O! <laughs> Trochę mi się tak jakby haczył, trochę bo już jest zużyty i, i ma taki, taki garbik, no ale... Ale poszło <laughs> gładko, raczej tu nie ma żadnych cudów. No ale w sensie takim, że piny raczej standardowe wszystkie. No ale wypatroszmy to hmm, ustrojstwo. Nie wiem, czy mi tu wejdzie moje kopytko. Byłoby miło. O, weszło. Wiecie, czy ja... No ja już to y, chyba niechcący sobie zamknąłem, tak? Czy nie? No nie, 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 dobra. No jest okej. Hmm, tylko kopytko sobie tu bliżej. No teraz te piny po prostu są tutaj i one trzymają, lekko tam wlazły. Nie jest to problem. Dobra. Taki abus. No chyba, chyba jeden z naj, najłatwiej y, otworzonych abusów, z jakim miałem przyjemność się mierzyć. Jak zobaczyłem w internecie, to myślałem, że troszeczkę jednak będzie to lepsze y, urządzenie. Wiecie, to tak, to tak wyglądało. Było opisane, no tam z błędem za bardzo chyba nie było. Y, <laughs> <laughs> opisane, że jest z, z, z awarią tego urządzenia. Raczej była ta aukcja troszkę enigmatycznie napisana, no ale nie wczytywałem też się też, a ani nie dałem jakichś horrendalnych pieniędzy. Dobra, bo tu trzy minuty mi film pokazuje, że jeszcze mi kamera pozwoli nagrać, więc wyciągnijmy, co tu mamy. Raczej nic specjalnego. Pięć pinów, tak jak człowiek wyczuł. No tutaj to klasyki. I raczej wszędzie będą klasyki. Nie spodziewam się żadnych, żadnych innych mm, pinów niż klasycznych. No tu możemy się pokusić o takie wyjęcie po jednym, ale, ale musiałbym włożyć przepychacz, a nie mam, znaczy inaczej, nie, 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 a trzy minutki to nie zdążę go tu już. Trzy, już jedna mi pokazuje. Nie, dwie na kamerze. Dobra, to tyle. Mamy sprężynki, klasyk zupełny. W sensie, no, standardowy, każda identyczna. Jedna albo uciekła, albo, albo nie wyszła. No, gdzieś, gdzieś, gdzieś może pofrunęła sobie. Okej. Mm. Piny bardzo takie zaoblone. No nic, nic tutaj wielkiego nie ma. Naprawdę prosta konstrukcja z dobrym dostępem do pinów. Bardzo fajna do, do nauki pikowania. Naprawdę fajna, przyjazna. Jak ktoś by chciał się uczyć pikować, to niech poszuka takiego właśnie Abusa. Nie wiem, czy to jest dwa jeden jeden zero to jest model, czy też nie. Już mi mryga, yy, mryga mi bateria, więc zaraz pewnie mnie utnie. Ale do nauki lockpickingu super. Od środka jakieś tam drzwi wewnętrzne też, no nic, nic strasznego, tak? Które można, można śmiało zabezpieczyć. Dobra. <laughs> Przed dzieciakami albo żeby teściowa nie wlazła. Trzymajcie się, dzięki. Taki dzisiaj materiał. Cześć.